No. Niestety.
To zacznij. Zacznij po prostu. No to ja ustawiam na gotowego.
To ja też.
Czekaj, zamknę drzwi do pokoju.
<laughs> Będę musiał wyciąć chyba to, czy nie?
O. I ja jestem samochody? No tak, ja jestem samochodem na sam początek oczywiście.
Ale tu są już wylotnie, ale namierzane.
Mieszające.
To jest problem. No, namierzające. Gdzie ty tam jedziesz?
To, co teraz robię, jest głupie.
Co, z góry jedziesz?
Czekaj. Bo tutaj są takie zajebiste auta, że... Znaczy są tylko dwa zajebiste auta, ale tak zajebiste, że trudno wybrać, które chcesz. Więc chyba wezmę to pierwsze. Które wydaje się najkorzystniejsze.
Ty wiesz, że ja mam jeszcze ten. Możesz trafić w butlę.
Czekaj, robię coś.
Bo ja mam tu butle jeszcze. Gazowe. Dwa.
Drzwi.
Gdzie ty jesteś?
To co ja teraz zrobiłem, jest głupie.
Strzelać? Czy nie? Bo ty stoisz w miejscu. Czemu stoisz w miejscu? A nie, to nie ty byłeś.
XD. Ja no... Bo to jest tutaj jest ten samochód z turbem.
Ej, ciebie mi nie chciał...
I jak uderzysz tym turbem od tyłu, to możesz dany pojazd wystrzelić. I ja tym samochodem ciebie miotam w ten sposób.
O, za trzecim razem to wybucha dopiero auto. Ja myślałem, że za pierwszym. Albo za drugim.
No to auto jest zajebiste. Ale niestety jest ta strzała.
Jaka strzała?
Siema!
Gdzie? Co? Jak?
I przeleciałem mu nad głową, on... Gdzie? Co?
Ja cię nie widziałem w ogóle. Na nagraniu zobaczysz.
O nie. Wracam na górę, wracam na górę, wracam na górę.
Czy ty zmieniasz auta ciągle? No to kolejne auto.
Ja nie będę zmieniał aut.
A czemu tu są auta?
Po prostu to auto, które teraz mam, jest najkorzystniejsze dla mnie. Lecę prosto na ciebie! Nie, nie prosto na ciebie.
Gdzie?
Ale blisko.
Nie widzę cię. Gdzie? Ja cię nie widzę. W ogóle. A tu!
Kurwa! Taką kasę zmarnowałem.
<laughs> Ja cię w ogóle nie widziałem ani trochę. Na odcinku nawet zobaczysz.
Ale teraz mnie widzisz.
Gdzie? W jakiej stronie?
No jedyny sposób, żeby wrócić na górę, to są te rury przecież.
Gdzie ty jedziesz? Jaką stroną? Bo ja nie wiem. A tam. Teraz spojrzałem na mapę dopiero.
To, co ja teraz robię, jest głupie.
Co ty robisz? Gdzie się tam kręcisz?
Nie, zakręciłem się w powietrzu.
Gdzie ty jedziesz?
Teraz próbowałem coś zrobić. Ty widzisz, co ja robię z tym turbem? Nie. Nie, nie. To auto jest już zbyt...
Gdzie ty jesteś?
To auto jest zbyt bardzo zmasakrowane. Idę je wymienić, bo ono się ślizga jak masło po zgrzanej patelni.
<laughs>
Ty mnie na serio nie widzisz.
No nie.
I to jest smutne. To jest smutne. Ty mnie na serio nie widzisz.
A tamty. Z drugiej strony. Gdzieś.
No strzel we mnie. Dawaj, strzelaj.
A gdzie ty jesteś? A tam.
O nie! Tak.
Będę strzelać.
No, czemu się akurat teraz zatrzymał?
<laughs> Ej, czemu na jeden strzał
Mój plan był dobry, ale wykonanie było chujowe.
Na jeden strzał poszedł. Poszłeś na jeden strzał.
Mój plan był dobry, ale wykonanie było chujowe.
Ej, ta mapa mniej waży.
Moje skrzepiące się krzesło wita.
Ej, ta mapa mniej waży.
Co?
6 minut, ale dopiero 500 megabajtów. Mniej waży od tamtej. Ta mapa. <laughs>
No.
Tutaj mi spada.
Czemu straciłem połączenie? Halo?